Dzień dobry, bardzo dzień dobry. Mamy wtoreczek, w Pucku pada deszcz, tak się zaczyna ten urlop, ciekawie. Mamy dzisiaj historię narodzenia świętego Jana Chrzciciela. Mamy generalnie historię ludzi, którzy, będę pił sobie kawę z wami dzisiaj, którzy są starsi, ludzie, którzy całe życie pragnęli mieć dziecko, go nie mieli. I kiedy tracą nadzieję, to w końcu przychodzi wiadomość, że to dziecko się pojawi. I to jest taka historia, oczywiście bardzo trudna historia, bo to łatwo wykorzystać, że z Bogiem wszystko możliwe, że kiedy ufasz i wierzysz, to ostatecznie Bóg da ci to, o co prosisz. Można się kłócić. Historia Jana Chrzciciela jest niepowtarzalna, jest jedyna. Oczywiście analogicznych historii w historii życia ludzi myślę, że jest wiele, kiedy ludzie tracili nadzieję na potomstwo i potem je otrzymywali, ale jest też mnóstwo historii, których wiemy, że to się nigdy nie wydarzyło, więc byłbym bardzo ostrożny z takim wyciąganiem ogólnoludzkich wniosków, że jak ufasz bardzo, to zawsze dostaniesz. No nie. Ale jednak ta historia nas tego uczy, że czekanie, oczekiwanie, otwartość czasem kończy się rzeczywiście tym, że człowiek cieszy się z tego, co ma. I to jest to, co mówię, może jest mało budujące, mało pełne nadziei, ale wydaje mi się, że też jakby warto zobaczyć, że takie historie, w których nie otrzymujemy tego, co byśmy chcieli, pokazują, że być może przez to, że jesteśmy bardzo skupieni na tym jednym, nie zauważamy innych rzeczy, które mogłyby być nie takie same, ale byłyby rzeczywiście daniem nam skrzydeł w życie i daniem nam nadziei, że Bóg jednak nas nie zostawia. W samej historii Jana Chrzciciela myślę, że też jest taki wątek, który gdzieś nam umyka, że oni owszem prosili o to dziecko, kiedy byli młodzi, kiedy, że tak powiem, był na to czas. I być może oni też mają za sobą taki etap, w którym tracą cierpliwość, tracą nadzieję i to spełnienie pragnienia przychodzi dopiero w starości, więc wcale to nie było zapewne takie piękne na początku, jak się może wydawać z lektury tego tekstu. W każdym bądź razie powiem coś, czego nie lubię i też to napiszę, że ta historia uczy mnie, że jeśli się z Bogiem jest i się Mu ufa, to ostatecznie wszystko jest okej. Tylko to okej, czy dobrze, nie znaczy, że to się równa czy pokrywa spełnieniem naszych pragnień. Wcale tak nie musi być.
Tam jest taki piękny wątek, już kiedyś na niego zwracałem uwagę, że kiedy przychodzi już po urodzeniu Jana Chrzciciela, kiedy przychodzi do nadania mu imienia i Elżbieta mówi, no bo Jan nie mówi, Elżbieta mówi, że będzie się nazywał to dziecko Jan, to ludzie mówią takie zdanie, które bardzo często pada w naszym kościele. Nikt nie ma takiego imienia w twoim rodzie, czyli zdanie na zasadzie nigdy tak nie było. No można to zdanie odwrócić i powiedzieć, zawsze tak było. A więc święta tradycja, która bardzo często wychodzi na pierwszy plan. Tradycja, mam na myśli tu nasze zwyczaje, nie chodzi mi o tradycję przez duże T, że to nauczanie przez 2000 lat, to jest całkiem coś innego. Mówię o takiej tradycji ludzkiej w takim sensie, że właśnie mamy jakieś swoje zwyczaje w kościele, mamy jakąś swoją pobożność, przepraszam, jakieś swoje sposoby na wyrażanie naszej wiary w liturgii. I bardzo często jest tak, że my się bardzo mocno trzymamy tych swoich no właśnie tradycji i one się stają święte. Bardzo często mówimy, że to w imię Boga, a ten fragment pokazuje, że no właśnie w imię Boga jest nowe. Znaczy Jan Chrzciciel, mówiąc w cudzysłowie, to był projekt od początku do końca, projekt Pana Boga. Projekt, w którym to Bóg miał pierwszą i ostatnią nutkę, że tak powiem, w tym utworze. I się okazało, że tradycja nie jest tu najważniejsza, że najważniejsze są dzieła Boże. A więc czasem trzeba odejść od tego, co zawsze było, albo nigdy tak nie było, bo mamy przekonanie, rozeznanie, że Bóg chce inaczej. I znowu bardzo mocno nas tego uczył papież Franciszek przez te 12 lat. Tego nas uczył, że mamy myśleć, a nie tylko powielać to, co było zawsze. Teraz trochę mnie śmieszy ta cała sytuacja tego porównywania, że pamiętacie to słynne zdanie, które miał powiedzieć Franciszek, karnawał się skończył. To a propos różnych ubrań, które nosi papież. No i Leon XIV do niektórych wrócił, do tej pelerynki i tam jakichś innych jeszcze. No i jest taka grupa w kościele, która po prostu cieszy się, bo wróciliśmy do tradycji. I że ten Franciszek, który skończył ten karnawał, się skończył.
Takie mam wrażenie, że nic nie zrozumieliśmy, czy część Kościoła nie zrozumiała z tego, co Franciszek nam chciał pokazać. Że to nie chodzi o jakąś walkę z tradycjami, to nie chodzi o walkę dla walki, ale tu chodzi o to, żeby pokazać, że istota jest gdzieś indziej, że istotą nie jest to, w co papież się ubierze, ale istotą jest to, że głosi Jezusa zmartwychwstałego i że każdy papież musi dostosować sposób tego nauczania i przekazywania tego nauczania do obecnej sytuacji, w której żyją ludzie. Że wiara to nie jest właśnie coś takiego, zawsze tak było, tylko wiara to jest coś takiego, co, jak mówi Apokalipsa, to jest słuchanie tego, co mówi Duch do Kościoła dzisiaj. I bardzo mi się podoba ten wątek, kiedy Jan, nie Jan, tylko Zachariasz odzyskuje mowę. Jest radość. Człowiek, który słucha Boga, ma w sobie radość, a wszystko ratują kobiety, bo Elżbieta rządzi. Trzymajcie się. Dobrego wtorku Wam życzę i dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję patronom i patronkom za wszystkie Wasze kciuki, komentarze i serduszka. Do zobaczenia. Trzymajcie się.